Cześć, witajcie. W momencie, kiedy to nagrywam, jest piątek, 25 maja, a to oznacza tylko jedno. Już jutro, 26 maja, odbędzie się spotkanie Brick Gzik 3, na którym oczywiście pojawią się wszyscy członkowie Zaklockowanych. Ale to nie wszystko, ponieważ my jako Zaklockowani już dzisiaj, 25 maja, spotkamy się w Poznaniu. Już dzisiaj się to spotkanie dla nas rozpocznie i spędzimy noc w domu Ognistego Klocka, a następnie właśnie wyruszymy na Brick Gzika. Także zapraszam Was na tego niesamowitego vloga, w którym będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądała nasza przygoda w Poznaniu.
Siema, tutaj Lego Świat Kamila i ogółem za chwileczkę jadę sobie do Ognistego Klocka oczywiście na nockę i potem na Brick Gzika. Tutaj już się pakuję, więc zaraz będę leciał. No i co? Lecimy. Klasycznie musiał wjechać maczek, no bo jak żeby inaczej. No to widzowie, smacznego.
Dobra, tak więc jesteśmy już tutaj w Poznaniu. Dojechaliśmy, tutaj jest ze mną oczywiście Aresik oraz Ognisty Klocek.
Siemano.
Siema.
Także co, teraz będziemy zmierzać w kierunku domu Ognistego Klocka, no i tam spotka się z nami jeszcze ostatni członek Zaklockowanych, czyli oczywiście Kamil.
I spotkamy się z Kamilem.
Także co, spotkanie powoli się zaczyna. No i zapraszamy Was do dalszej części vloga, w której będzie się działo i to dużo. Dobra, siema, jesteśmy już tutaj wszyscy razem, cała ekipa Zaklockowanych.
W domu tutaj tego gościa, tutaj, o,
Tak jest, w
Dokładnie tutaj.
tego tu, tego tu.
domu Ognistego. Dołączył już do nas Kamil, jesteśmy wszyscy w czwórkę.
Siema.
Ale no to dobra, korzystając...
Dobra, także możemy wam jeszcze...
Aha.
Dobra, mów.
Dobra, korzystając z okazji, że jesteśmy tutaj wszyscy razem, przygotowałem dla was jakieś takie małe podarunki.
O kurczę, tego się nie spodziewałem.
No to myślę, że mogę wam je tutaj... Wcale tutaj nie mówiliśmy wcześniej o tym.
<laughs> Nie, w ogóle.
No.
Dobra, to może kamerę jakoś przenieśmy, żeby było uroczych dżentelmenów po jednym paszporcie z Lego Store'a, proszę tutaj
Dobra, no.
O mój Boże, czekaj, pokażę.
bardzo.
Wow, paszport z Lego Store'a.
Czekaj, jest piecząteczka jest.
Bez naklejek.
Dwie.
Dwie nawet, stary, patrz. Ej, git.
Wow, pięknie.
A to również dla Krainy Klocków.
Dzięki, dzięki.
Dziękuję bardzo, bardzo się cieszę.
Ale to nie wszystko, bo są tutaj również bilety do Multikina. To już jakby co
O wow.
Wow.
Ognistemu wcześniej go widziałem, po prostu dałem obydwie rzeczy. Jeden bilecik dla ciebie, nie zgubcie oczywiście.
Dzięki.
I jeden bilecik dla ciebie.
Tak jest.
Zaproszenie.
Bardzo się cieszymy.
Dzięki.
No i tyle chyba.
Tak jest. No to może jeszcze pokażmy na szybko kolekcję Ognistego.
Tą ważniejszą pokaż po tym.
Także co, no tutaj mamy ten secik z Ideas, to jakieś Marvele, coś z Ninjago.
Ninjago, minifigurki, mocna Zaklo,
Ninjago, tutaj CMF-y całkiem fajne. Tutaj rewelacyjny, mocna Zaklo.
który przegrał odcinek.
Tak.
Tutaj świnka.
Tutaj świnka Pepa.
Tutaj dalsza kolekcja.
Tutaj dalsza część kolekcji, mamy Brickheadsa ze Star Wars, tutaj znowu coś z Ninjago.
Najlepszy zestaw z Lego Ninjago.
Tutaj takie mechy ustawione razem, nawet fajnie to wygląda.
Najlepszy zestaw.
Właśnie, najlepszy set. Dobra, ale to nie wszystko, ponieważ kolekcja Ognistego jest tutaj dalej kontynuowana. Mamy na górze tą świątynię z Ninjago. Tutaj niżej, no głównie Ninjago, tam jeszcze jakieś sety z The Lego Movie. Tutaj widać, że Ninjago mocno dominuje.
A to jakieś NPC sety, jakieś takie zróżnicowane.
No, jakaś taka randomowa półka.
A tutaj kreatywny moc ognistego przedstawiający miasto.
To nie mój.
Super.
Tak jest, bardzo ładny.
<laughs> Bardzo zakurzony.
Zadbany mocek.
Widać, że ich właściciel dba o...
Ludzie, nie wiem, czy na kamerze to tak dobrze widać, ale patrzcie, jaki to jest zakurzone. On z 10 lat tych klocków nie odkurzał. Nie robi się tak nieładnie, Ognisty,
To nie moje!
Więcej
wytłumacz się.
To nie moje.
kurzu niż klocków.
A teraz właśnie idziemy sobie całą ekipą na boisko, żeby sobie poćwiczyć przed meczem. Co prawda ci tutaj panowie są w przeciwnej drużynie niż ja, ale... Także będę musiał uważać, żeby im nie ujawnić swoich prawdziwych skilli, żeby później byli zaskoczeni moimi jakże wielkimi umiejętnościami. No dobra, a teraz jesteśmy na boisku i ćwiczymy sobie tutaj przed meczem.
Robimy sobie sparring, powiedzmy, no.
Tak jest, mieliśmy tutaj sparring.
O nie! Jest!
I takich właśnie zawodników mamy na tym meczu. Piłki nawet kopnąć nie umieją, co to jest za gra? A proszę, jednak są jakieś umiejętności.
To jest zepsute.
No i witamy Państwa w tym oto pięknym dniu, 26 maja, dzień Brick Gzika, godzina 5:30, a zaklockowani tutaj maszerują. Oczywiście tylko ja i Kamil tutaj pomyśleliśmy i wzięliśmy bluzy i dlatego nie jest nam teraz zimno, w przeciwieństwie do tych dwóch panów. Powiedzcie jaka temperatura? Fajna pogoda?
No.
Fajnie? Też inaczej w tym krótkim rękawku im trochę zimno, ale no trudno, muszą przeżyć. Muszą przeżyć i jakoś dojść na tego Brick Gzika.
6, 6.
Krótka przerwa na maczka, my już sobie tutaj popijamy zaraz kawusie, a panowie jeszcze czekają. Ha. Dobra, już Włodi też z kawusią, sypiją sobie pięknie, także ten.
Smaczny kawuś.
Smacznej kawusi, widzowie.
Dobra, także my już tutaj jesteśmy w Poznaniu. Co prawda do spotkania zostały jeszcze 2 godziny, a nawet trochę więcej, ale my już tutaj...
Jest 7, ile? 50? Coś takiego?
No.
47.
No, 47.
Także nieco ponad 2 godziny, bo spotkanie się o 10 oczywiście zaczyna.
W tamtym miejscu się zacznie, pokaż to widzę.
Tak jest, tam widać Lego Store'a. No a póki co sobie tutaj siedzimy, Kamil za chwilę odpali live'a.
Tak jest. W momencie, kiedy to oglądacie, to już był i pewnie jest już zapis na kanale.
Pewnie będziecie mieli tam zapis live'a.
No.
Link będzie tam w opisie.
Także polecamy zobaczyć. No i co, my tutaj sobie jeszcze trochę posiedzimy, porobimy właśnie tego live'a, a później rozpocznie się Brickzik. A teraz jesteśmy w Carrefourze, jeszcze większość
Też mam.
O, to najlepszy zestaw.
sklepów w galerii jest zamknięta, no bo jest dość wcześnie, ale Carrefour akurat jest otwarty.
No i robimy właśnie live'a na kanał już od Kamila.
Tak jest, robimy live'a.
Oczywiście.
Ja nagrywam klip do vloga, Kamil robi live'a, także fajnie to na pewno wygląda.
Super.
No, także co, mamy tutaj zestawy.
I naprawdę dobrze to wypada.
Te, całkiem spoko.
Dobre przeceny są.
Bo ja tam wbijam za godzinę i muszę pilnie mleko ogarnąć. Ty nie masz tego mleka jeszcze, stary?
Na przykład tutaj mamy, pokaż tutaj, ze 140 na 90, tak samo tutaj.
Ja jeszcze mont tego mleka nie ma w ogóle.
Tutaj takie przeceny są.
I oto spotkanie się już rozpoczęło, jesteśmy sobie tutaj w Lego Store. Mont widzę, że już pije mleko.
Nie polecam mleka.
Tak jest, tutaj wszyscy stoją przy Builda Mini.
Widzowie, nie polecam tego mleka.
Można się zżygać.
Mleko saks.
Dobra, za chwilę ja też się przekonam co do smaku mleka, także zobaczymy, jak to wypadnie. Następnie pochodziliśmy jeszcze trochę po galerii, ale nie działo się tam nic specjalnie ciekawego, więc nawet nie było tam za bardzo czego nagrywać. Dlatego właśnie teraz przejdziemy do chyba najciekawszej części Brickzika, tego na co wszyscy czekali, czyli meczu.
No nie, będzie 0-0, zobaczysz. Ale nie nabierzcie czasem na mocnego Kamila, bo... Jest lepiej, dobra, biegnij, Glasny! Dawaj! Dawaj! Moment! Dobrze! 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 Dawaj, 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 dawaj!
Dobrze!
Aktualnie teraz będzie konkurs macania minifigurek i zaraz w pierwszej eliminacji będzie Lona Brick, Lego Świat Kamila, Rockstar Games Lego i dwie inne osoby. No i jeszcze Colby Rix, a następnej no pozostali, czyli na przykład ja, Aresik, no i Kraina Klocków. Więc no, wszystko będzie bez głosu, żeby im po prostu nie przeszkadzać.
Macie listy? Wszyscy? Ej, jeszcze nie. Banan, co ty robisz? Ej, nie macajcie, nie macajcie, nie macajcie. Ja jeszcze nie mam. Okej?
Nie no, myślę, że przejdzie Cole albo Matthew.
Sokol albo Matthew. Uwaga, kto?
Myślę, że wygracie.
Klocek. Rockstar, kładek masz tam listę? Przy plecaku połóż. Uwaga, na trzy wszyscy. Co ty robisz, banan? A, dobra. Na trzy wszyscy biorą do rąk. Raz, dwa, trzy. Jak ktoś powie stop, to wszyscy ruszają nagle.
Stop!
Wszyscy? Co jest?
Ten ziomek z koalą, ten...
Ziomek, Ósemka.
8.
24 seria, ósemka. Czy to jest cel? Gratuluję, jesteś wolny.
Wow! Wow!
Raz,
Brawura!
Jedna osoba jeszcze walczy.
Brawura, panie, o kurde.
Gratulacje dla Kamila.
K24 łuczniczka. Stop. 5, 5, już mam. Piątkę, zgadza się?
Wow!
I to Rozstawiać te osoby w półfinale.
Poszło szybciej niż się spodziewałem.
Póki co.
A więc teraz będą osoby w finale i teraz będzie, no, druga grupa, czyli ja.
No dobra, wszyscy gotowi? 3, 4.
Ale macają.
Wszyscy, wszyscy. Ej, dobra, to obydwaj mi
Znam!
Kurna.
Ty za późno.
A, dobra,
Za późno, ta dwójka, no. Dziewiątka i numer.
G24.
G24 to jest dziewiątka, jest wolny. Półfinał, a ty?
Ja mam czwórkę, Penenifę.
A23, A23, czwórka, jesteś wolny.
Już za chwilę rozpocznie się półfinał konkursu macania minifigurek, w którym udział biorą dwaj członkowie Zaklockowanych, Aresik i Lego Świat Kamila.
Właśnie. Czekaj.
I tam z tyłu jeszcze Matthew robi jakieś pozy.
3, 4.
I ruszyli do pojedynku.
Stop!
Stop obydwaj, stop.
Królik Oswald, ten ziomek.
Puść, Ares.
Oswald, królik.
Jaki jest numer figurki?
A2.
A ja nie pomagaj mu, bo być może jeszcze będzie musiał później macać.
No pierwszy jest, mówiłem, patrz, patrz. Kolma.
A2, jedynka.
Kolma.
O dobra, bo idziesz do finału.
Dobra, Kamil przechodzi do finału.
Królik Oswald.
Jeśli się zna na bajkach, to...
Nagrałeś kontra Kamil, Kamil dobra, został żywy, a Resik.
O to chodzi. Dobrze było.
Kamil będzie zaklockowanych w finale.
Gratuluję. Tak jest, mamy naszego człowieka w finale.
Teraz będzie drugi półfinał. Pierwszy półfinał się znajduje u Kamila na szorcie, a u mnie będzie drugi półfinał. Dokładnie tak.
Promocja!
Więc no. Poczekamy, kiedy wylosują. Dobra, już zaczynają się.
Było. Ja tutaj nie będę śmieciał.
Stop.
Dobra.
Opuścić, no.
O nie.
Gazeciarz 12. A, nie, K24. K20, K24 to mamy numer 12. Tak. Zgadza się, w finale jesteś.
No i Kol będzie z Kamilem w finale.
Ale to będzie finał.
Więc no, widzimy się ogólnie w finale. Teraz będzie finał Kamil kontra Kol. Teraz gram papier, kamień, nożyce.
Gotowi na 3, 4. 3, 4. Stop! Stop, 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 no!
Wow!
Ziomek z lasu numer 8.
8, A22. A21.
A 22.
Uwaga. Teraz odłóżcie figurki.
No weź stary, nie. Ej, boję się teraz.
Wielka chwila.
Figurka A22 nosi numer 8. Brawo! Brawo!
Wow!
Już najszykuję dla ciebie nagrodę.
Dobrze było.
Zaklockowany wygrał.
Ej, no puzzle Brigdzika. Ej, to jest sensacja i
Ej.
To jest sensacja.
Ja rozumiem.
Panie, to jest sensacja.
Masz. Proszę, twoja nagroda.
No i pięknie.
Pokaż, co tam zgarnąłeś.
Spoko, no te puzzle, nie?
Generalnie to mam tak.
Takie.
Wow, puzzle.
Puzzle.
I co?
Naklejek pełno i to.
A to.
Nagroda pocieszenia.
Minus 50.
Wow.
Wow. Będzie znów
No i to się rozumie.
Dobra, Kraina robi test mleka.
Przyszedł czas, żeby przetestować to, co tutaj Monbrick nam zasponsorował w boksie.
Małą buteleczkę mleka.
Znaczy nie zasponsorował, bo ja za to zapłaciłem.
No właśnie.
Tak. Do takiego stanu już doszedłem, że wydaję pieniądze na coś takiego.
Zaserwował bardziej.
Tak czy inaczej jest to kozie mleko, tak w nawiązaniu do Brickzika. W butelce, która miała być szklana, ale oczywiście nie jest, jest plastikowa.
Ach, fajne szkło.
Jest bardzo kwaśne.
Matthew.
Ale spróbujmy, zobaczymy, jak to smakuje.
Jest bardzo kwaśne generalnie.
Słone chyba, nie kwaśne.
Słone, kwaśne. Jeden grzyb.
Tylko nie wypluj we mnie, nie? No gówno, no.
Ej, łyczka. Ej, łyczka.
Kalisze to zwyczaj.
Zobaczymy jeszcze.
W kaliszu
No takie słone mega, takie... Jak zwykłe mleko, tylko takie słone bardziej.
No.
Nie wiem, w sumie pierwszy raz piję kozie, ale tak...
Skwaśniałe mleko. I co?
Kurde, takie lekkie.
Nie. Dobra, także Brickzik już się zakończył, a my teraz sobie tutaj siedzimy w maku i jemy. Ognisty wykonuje ważny telefon.
My z Krainą zamówiliśmy sobie w ogóle tego samego burgera.
No, jak najbardziej, oczywiście. Ale jeszcze musimy pokazać jedną bardzo ważną rzecz. Bo w sumie powinniśmy to teoretycznie zrobić wcześniej, ale nie było za bardzo czasu, więc zrobimy teraz, mianowicie pakiet z Brick Gzika 3.
Możemy taką recenzję w sumie dać pakietu.
Tak jest, recenzja pakietu. W takiej oto torebce, tym razem brązowej niż białej. Te białe były lepsze, ale już trudno. Także otwórzmy, co tutaj w ogóle mieliśmy, zobaczymy. O, ja właśnie wylosowałem ten kupon minus 10% na kolejne spotkanie.
W formie ciekawostki na odcinku Monta mieliśmy zgadnąć, kto dostanie ten pakiet. Ja akurat zgadłem, że to Kraina, więc w sumie...
Tak jest, prawdziwy jasnowic. No właśnie jedna osoba miała ten kupon w pakiecie dodany, okazało się, że to ja.
Wykorzystasz, nie?
Tak. Dwie naklejki.
W sumie takie... Ta taka klasyczna z logiem, ta w sumie nawet też ładna.
Spoko, ale... No. Te na dwójce chyba takie najlepsze były.
Są okej. No.
Co tu dalej jest?
A, dobra. Bilet na mecz i bilet do konkursu macania minifigurek. Te dwa wydarzenia się odbyły oczywiście, nawet tych biletów nikt nie sprawdzał oczywiście, ale no, ale są, tak jako pamiątka.
W sensie one tak były pewnie... No. Tak po prostu, żeby były, nie? Jeszcze było mleko.
A, jest butelka po mleku, oczywiście.
No, jest tutaj butelka, a tutaj ognisty ma jeszcze nie wypite. Pewnie to mleko już jest, no wiadomo jakie, ale...
Mleko to akurat na vlogu widzieliście mój test.
No.
A tutaj mamy jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, mianowicie główną nagrodą w konkursie macania minifigurek, który, jak widzieliście na vlogu, wygrał Kamil, były puzzle. Kamila już co prawda z nami nie ma, w sensie pojechał do Katowic, <laughs> ale zostawił nam te puzzle, bo tak jakby podzieliliśmy się nagrodą.
Ja się umówiłem z Kamilem, bo my jakby, jak wiecie, byliśmy w półfinale i trafiliśmy na siebie. I przed naszym pojedynkiem stwierdziliśmy, że jeżeli ktoś z nas wygra, to wtedy dzielimy się po prostu nagrodami. I Kamil no wygrał, no to sobie wybrał, czy chce tą zniżkę na boksa, czy puzzle. No i wybrał właśnie zniżkę na boksa, więc no ja dostałem puzzle, więc w sumie fajnie.
Tak jest. Dobra, dawaj unboxing puzli.
No i może zrobić unboxing po prostu. O, naprawdę fajne opakowanie.
W sumie lepsze od tych puzli jest chyba to opakowanie, bo fajne naprawdę.
No. Myślę, że możemy złożyć te puzzle i po prostu zaraz wam pokażę, jak wyglądają.
Tak jest. A tak prezentują się już ułożone puzzle. Tak one wyglądają. W sumie całkiem ładne, naprawdę fajnie wykonane. Ogólnie na plus, jak najbardziej.
Naprawdę pozytywnie się zaskoczyłem, tak szczerze.
No, fajne jako nagroda.
Dobrze wyglądają, no.
No i to było na tyle. Niestety nie nagraliśmy żadnego takiego grupowego pożegnania całą ekipą, więc ja się będę musiał podjąć tego wyzwania, no kto jak nie ja. Ogólnie spotkanie Brick Gzik 3, no trzeba przyznać, na początku było dość mocno chaotyczne. Nie wszystko tam wyglądało tak, jak wyglądać powinno, aczkolwiek później, powiedziałbym, że tak mniej więcej od momentu rozpoczęcia meczu, spotkanie rozkręciło się i do końca było już naprawdę dobrze. Więc mimo tego początkowego chaosu będę to spotkanie wspominał jak najbardziej pozytywnie. Jednakże mimo wszystko pozostanie ono dla mnie przede wszystkim dodatkiem do naszego rewelacyjnego spotkania w gronie zaklockowanych, które można powiedzieć, że trwało przez 2 dni, no bo ja i Kamil pojawiliśmy się w Poznaniu w piątek, następnie Kamil w sobotę wieczorem wyjechał, no i ja jeszcze zostałem na niedzielę, więc można powiedzieć, że całym składem spędziliśmy ze sobą prawie 2 dni i był to naprawdę świetny czas, rewelacyjnie się bawiliśmy i na pewno na długo to spotkanie zapamiętamy. Przepraszam, jeśli ten vlog wyszedł dość mocno chaotycznie, no bo niestety były takie momenty na tym spotkaniu, kiedy ani mi, ani nikomu innemu z ekipy nie chciało się specjalnie nagrywać, no bo czasem lepiej po prostu przeżyć daną chwilę na żywo i po prostu skupić się na niej, aniżeli tylko ją nagrywać i uwieczniać, żeby mieć ją na później. Mimo wszystko mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał, bo dla nas na pewno będzie to bardzo fajna pamiątka tego spotkania.
Także co, to było na tyle. Widzimy się w kolejnych materiałach, tym razem zapewne już takich bardziej standardowych, aniżeli we vlogach. Trzymajcie się, cześć!
Tak, jesteśmy razem tutaj w domu <laughs> ognistego.
Nie no. Nie no, dajmy to jeszcze raz.
No.
O, teraz dobrze.
No nagrajmy to jeszcze raz, nagrajmy to jeszcze raz.
Dobra. A teraz zobaczycie prawdziwą kolekcję ognistego.
Co?
Tamta to jest tylko przykrywka, ale tutaj jest to, co tak naprawdę mu się podoba. Spójrzcie na te piękne zestawy.
Wow, prawdziwy fan Lego Friends.
Tak jest, patrzcie, jakie dobre minifigurki.
Tutaj patrzcie na to w ogóle, tutaj mamy zegarek ognistego.
Z legendarnym Kajem Legacy, bo jakże... No i co, no ogólnie ćwiczonko jest przed jutrzejszym meczem, bo jutro wiadomo, wielkie wydarzenie, wielki mecz na Brickziku.
Graliśmy z dziećmi jakimiś.
Gdzieś mi graliśmy.
Nie, nie mów tego, to wychodzi.
I przegraliśmy.
Powiedzcie jaka temperatura? Fajna pogoda? No. Fajnie?
Ile, 2 stopnie są? 3 może?
Gdzie? Nie no, nie wiem, z 10 może.
Nie no, co ty gadasz?
7.
No, coś takiego, na pewno nie 2.
Trzeba sprawdzić w sumie. Co to było?
Siemanko, mordeczki!
Wylej.
Ja jeszcze łyka wezmę, zobaczymy.
No pewnie.
Dobra, teraz jeszcze mój test.
Matthew.
Jak oceniasz wrażenia smakowe? Moje...
Dawaj, jeszcze nikt nie widział recenzji ognistego. Dawaj łyk, dawaj łyk ognisty.
Właśnie, ognisty łyka zrób chociaż.
Nie! Nie zrobię tego.
<laughs> Jakie oczy!
Nie! Nie zrobię, nie zrobię, nie.
Ej, dawaj łyka, musisz.
Dawaj łyka, dawaj, dla widza, dla widza,
Musisz, ognisty.
Dlaczego ja?
dla widza.
Ja już zrobiłem.
Nie zrobiłeś.
Nawet więcej niż jednego.
Dla widza.
Przecież...
Dla widza.
Czemu to ma dziurę w tym?
Dobra, no to ja już zrobiłem test mleka, a teraz zrobi go Aresik, bo Aresik jeszcze nie pił, także zobaczymy.
W sensie piłem to mleko, ale po prostu nie mówiłem jeszcze mojej opinii na jego temat.
Piłeś? Aha, no dobra, to teraz zobaczymy. Dowiecie się, jak Aresikowi smakuje kozie mleko.
Wow.
Takie
Gówniana?
lekko kwaśnawe, lekko takie słonawe. Nie jest to coś, co mógłbym jakby pić na co dzień, ale no...
Nie.
Szczerze smakuje jak takie rozwodnione mleko z solą. Tak, nie wiem.
Dobra, więc to są wrażenia Aresika.
<laughs> No jakoś.
Nie, myślałem, że coś powiesz jeszcze, że... Bo tak powiedziałeś, no jakoś tam myślałem, że jakoś skończysz, ale dobra.